Cześć, witajcie! W niniejszym filmie zaprezentuję Wam, w jaki sposób dokonujemy podłączeń opraw oraz przycisku do czujnika I R Quattro H D firmy Steinel w wersji broadcastowej. Oznaczenie I R Quattro H D dali myślnik dwa A P C jako Application Controller. Zapraszam! I R Quattro H D jako czujnik na podczerwień w mojej ocenie na dzień dzisiejszy, nie licząc najnowszej wersji I R Quattro H D wersja dwa, najlepsza, najczulsza czujka obecności na podczerwień na świecie. Dedykowana do szerokiego spektrum zastosowań. Biuro, a nawet magazyny o wysokości ośmiu czy dziesięciu metrów. Jeżeli mówimy o tak zwanej obecności, o tym był już film i zapraszam, jeżeli kogoś ta tematyka bardziej interesuje, do poszukania go na naszych social mediach. Jeżeli mówimy o obecności, to bardziej skupimy się na pomieszczeniach do wysokości czterech przykładowo metrów, czyli biuro. W biurze możemy mieć dwa ciągi oświetleniowe, dwa ciągi opraw. I I R Quattro H D umożliwia nam kontrolowanie światła, inaczej utrzymywać poziom opraw bliżej okna przykładowo, a inaczej oczywiście wyżej przy ścianie. W jaki sposób to robimy? Zobaczcie. Dokonałem podłączenia. Tutaj później na zbliżeniu może będzie coś więcej można zobaczyć, aczkolwiek ten gąszcz kabli bardziej w filmie zrobi zamieszanie niż ewentualnie jakieś rozjaśnienie sytuacji. Schemat podłączenia jest oczywiście w instrukcji obsługi lub w razie czego proszę o kontakt ze mną. Co możemy uzyskać? Możemy przede wszystkim uzyskać jedną rzecz. Za pomocą podłączonego przycisku możemy powodować wyłączenie światła, pomimo że odbywa się ruch. Sygnalizowane jest to tym, że oczywiście oprawy zgasną i zapali się niebieska dioda. Żeby wrócić do standardowej pracy czujnika, wystarczy raz nacisnąć, yy, przycisk. Parę sekund to potrwa i za chwilę czujka załączy oświetlenie, wykrywając ruch. Teraz mamy bardzo mocne naświetlenie czujnika, więc muszę go przykryć ręką, żeby wykrył ruch i żeby mu zrobić, yy, cień. Możemy również na stałe włączyć oświetlenie, pomimo właśnie, że ruch będzie wykonywany lub ruchu nie będzie. Mamy światło wyłączone, przyciskamy przycisk dwukrotnie, oprawy się załączają i załącza się niebieska dioda, co oznacza, że światło zostało załączone na sto procent, bez względu czy czujka wykrywa ruch czy nie.
Ten tryb światła stałego włączonego i wyłączonego, jeżeli nie wyłączymy go naciśnięciem przycisku, automatycznie wyłączy się sam po około czterech godzinach i czujka przejdzie do standardowego trybu pracy. Mamy możliwość sterowania niezależnie jednego ciągu opraw, przykładowo przy oknie i przy ścianie. Tutaj znowuż doprowadzę do tego, żeby oprawa się załączyła. W międzyczasie uruchamiam już pilota. Wybieram aplikację Smart Remote. W jaki sposób programować czujniki w wersji dali też jest osobny film. Zapraszam, jeżeli ktoś chce tę wiedzę zgłębić. Wybieram czujkę obecności I R Quattro i I R Quattro dali. Oprócz ustawienia czasu opóźnienia, czyli jeśli wyjdziemy z pomieszczenia, po ilu sekundach czy minutach światło ma nam się wyłączyć, możemy ustawić wartość jasności podstawowej, czyli po tych trzydziestu sekundach wcześniejszych ma się nam włączyć oświetlenie dziesięcioprocentowe czy innej wartości, które ustawiamy w zakresie od dziesięciu do sześćdziesięciu procent. Ewentualnie mamy jeszcze możliwość ustawienia funkcji czułości zmierzchowej na różne wartości lub oczywiście możemy zawsze włączyć funkcję Teach, żeby to czujka odczytała wartość, która teraz panuje i od której ma się światło załączać. Chcę Wam pokazać inną zakładkę, zakładkę użytkownik, gdzie użytkownik za pomocą adaptera i swojej komórki może włączyć na cztery godziny oświetlenie, może wyłączyć na cztery godziny oświetlenie, może oczywiście wrócić do automatu. Pokażę Wam, w jaki sposób użytkownik może zmienić wartość świecenia opraw w kanale pierwszym. Widać, jak oprawa świeci coraz mocniej, większym strumieniem. I zmniejszymy strumień w oprawie drugiej. Po ustawieniu wartości czujnik zapamiętał zmianę poziomu, który ma utrzymywać. Poczekamy około trzydziestu sekund. Nastąpi przejście do poziomu żarzenia, a później po odmierzonym czasie oprawy się wyłączą. Widzimy, że minęło trzydzieści sekund, oprawy przygasły do dziesięciu procent i teraz po ustawionym czasie całkowicie wygasną. Ale zobaczcie jedną rzecz. Po wykryciu ruchu czujka załączy oświetlenie wedle wartości, którą ma zapisaną po zmianie. Czyli na początku filmu widzieliśmy, ta oprawa świeciła mocniej, ta słabiej. Dokonaliśmy jako użytkownicy zmiany wartości i teraz ta oprawa będzie się załączała zawsze jako mocniejsza i ta wartość będzie utrzymywana. Jeżeli byśmy doprowadzili więcej światła do tej czujki, nastąpi przygaszanie do wartości minimalnej. Oczywiście, jeżeli ta wartość natężenia światła zewnętrznego będzie dużo większa, światło całkowicie zgaśnie w pomieszczeniu, pomimo tego, że będziemy się ruszać. Czyli jeżeli w lecie przyjdziemy rano do biura, światło się odpali, a w ciągu dnia będzie przygasało. Pomimo że się ruszamy, pomimo że jesteśmy w biurze, to i tak światło zgaśnie, kiedy wartość świecącego słońca, że tak się wyrażę, będzie wystarczająco duża. Podsumowując, I R Quattro H D DALI dwa A P C Application Controller. Czujnik, który ma w sobie sterownik kontroler dali, jest początkiem magistrali dali. Do tego czujnika możemy podłączyć tylko i wyłącznie oprawy. Ta czujka nie będzie współpracowała z jakimiś panelami ściennymi, ona nie będzie się z nimi komunikowała. Nie możemy podłączyć na jedną magistralę dwóch czujników masterowych, ze względu na to, że dwa czujniki mogą wysyłać różne informacje do podłączonych opraw, jeżeli chodzi o wartość, którą mają utrzymywać jako natężenie światła. Żeby podłączyć równoległe czujkę, mamy do dyspozycji jeszcze wejście P w tym czujniku i łączymy to poprzez ten przewód, tak żeby równolegle można było podłączyć czujniki lub podłączyć czujkę w wersji Slave. I R Quattro H D DALI dwa Application Controller. Dzięki temu rozwiązaniu możemy obniżyć koszty sterowania całej instalacji, oczywiście w jednym pomieszczeniu. Jesteśmy w stanie za pomocą tego czujnika kontrolować światło niezależnie w dwóch kanałach świetlnych, tak aby zawsze było dopasowane do wartości, która jest nam potrzebna i którą preferujemy. Jeżeli interesuje Cię taka tematyka, zapraszam do śledzenia naszych social mediów. Jeśli pojawiają się pytania lub komentarze, zapraszam pod film lub do kontaktu mailowego. Do zobaczenia!